I tak właśnie powstaje pyszny schab w sosie ogórkowym. Zaczynamy od natarcia naszego schabu solą, pieprzem i papryką słodką. Robimy to oczywiście z dwóch stron. Na gorący olej wstawiamy nasze schaby, po czym smażymy po 8 minut z każdej strony lub do zezłocenia się. Po tym czasie wyciągamy mięso na talerz, a my bierzemy się za przygotowanie naszych pozostałych składników. Zaczynam od pokrojenia w krążki 3 cebul. Następnie kroimy w krążki 4 ogórki konserwowe średniej wielkości. I na patelni, na której gotowaliśmy nasz schab, podgrzewamy ponownie tłuszcz i wrzucamy naszą cebulę. Mieszamy z tym tłuszczem, który jest na dnie patelni i smażymy do zeszklenia, po czym dodajemy nasze ogórki. Dusimy wszystko ze sobą około 5 minut, po czym wsypujemy łyżkę białej mąki. Dobrze mieszamy, po czym smażymy jeszcze razem 2 minutki. Następnie dolewamy pół litra bulionu, może być wasz ulubiony, może być z kostki. Doprowadzamy razem do wrzenia. Dodajemy łyżkę suszonego lub świeżego koperku. I na koniec dolewamy śmietanę kremówkę. Wszystko razem mieszamy, po czym dodajemy do środka mięsko i dusimy troszkę sosik, żeby zgęstniał.